No nie, nie, to nie jest kawa, to jest woda, bo już nic bardziej mnie dzisiaj nie będzie ekscytowało niż to. Zobacz, zobacz, już jest moja pierwsza publikacja z rynku amerykańskiego. Można ją dostać w Australii, w Niemczech, w Kanadzie, w USA. Jest to instrukcja krok po kroku, jak narysować słodkie kotki, aż na 50 sposobów. Więc chciałam się z Tobą po prostu podzielić, jak dumna jestem z mojej pierwszej książki i to od razu po angielsku. <laughs> Dobra, dużo tutaj tekstu nie ma, ale jeśli chcesz, żeby Twoje dziecko się nauczyło, jak powiedzieć na przykład koto owca, to zapraszam. <laughs> Są piękne, po prostu są super, jestem mega, mega dumna. I chciałabym z tego miejsca podziękować Agatce, że to zrobiła.